No dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy z kolegą paczuszkę na szkolną. Tutaj kolega przygotował, przygotował fanty.
Dobry wieczór. Myślę, że e, na takie dobry wieczór najlepsze są takie imprezowe fanty. Myślę, że nada się dla, to dla pana Krzysia i dla pana Majora. Wrzućmy to do tego, do tego package'a i sprawdźmy, co będzie następne, bo mamy naprawdę dużo dla was do... Uważam tak. Dla Majora w walce z Kononowiczem to jest rzecz, która naprawdę mu się przyda. Dlatego mu to wysyłam. Jeżeli będzie chciał naprawdę się dobrze wyspać, to też jest bardzo fajna frajda. To jest monitor.
Boży.
Pan major powinien kurwa wreszcie zacząć patrzeć na to, co się dzieje kurwa na świecie. To jest coś, co jest potrzebne dla Konona, dla jego kobiety. W tym momencie jeszcze nie chcemy typowych dzieci, tak zwanych, ale liczymy, że Krzysztof będzie się zabezpieczał, dlatego wrzucamy wszystko, co się da, do tego kartonu. No. Bawimy się dalej. Wszystko jest ok. Myślę, że najlepsze przed nami. Uważam, że pampersy to jest najlepsze, co można im przesłać w tym momencie. Co jeszcze? Parę badziewi.
Używany odświeżacz automatyczny.
A to co?
Taki prezencik.
Prezencik z, z załącznikiem.
Pakunek. <laughs> A to niech sprawdzą.
Nie weszło, ale oczywiście przekażę.
Nietrafione, ale poprawi, poprawimy.
Przekażę oczywiście. Teraz patrzcie. No.
Butelka prawie po nitro.
Oczywiście były braki w nitro, dlatego no przyda się no.
Ale przyda się.
W sobotę no melanż, melanż nas za bardzo poniósł, nie, nie byliśmy w stanie zakupić czystego pojemnika nitro, dlatego wyślemy to, co mamy.
Krzysiek powie, że się przyda. Dobre, dobre i to.
Dobra i to.
Może teraz gazetkę.
C K M-ing. Przynajmniej wiemy, że mamy nadzieję, że Suchodolski będzie się spuszczał do naszych kochanych dziewczyn, ale zobaczcie, ile to jest lat wstecz. dwa siedemnaście.
Nieistotne. Przyda się.
Przyda się absolutnie, no kurczę, no patrzcie, jakie to srogie sztuki.
Pakujemy.
Pakujemy. Co teraz?
Plecaczek, tak?
Plecaczek.
Boży.
Plecaczek Boży.
Wrzucamy.
Do spania.
Co tu jeszcze mamy? Nie wiem, co to jest.
To jest ładowarka indukcyjna.
To się przyda.
No. Ekstra. pięćdziesiąt procent zniżki.
A. Też się przyda.
Sprawdzę, co tu się odpierdala.
A, jakieś typowe śmieć do sortowania.
Śmieci generalnie. No.
Mopik prawie nowy.
Mopik.
Ostatnio odkurzali, to teraz może umyją podłogę.
Oczywiście, no.
Będą mieli czym.
Mm. Dawno nie było jakiegoś takiego ogarniania mopem.
Nie wiem, czy oni w ogóle kiedyś to robili. Tu mamy mydło w płynie również. Pastę do zębów Wojtka. Tu jest pasta. Tam gdzieś szczoteczka poleciała też, ale już jej teraz nie wygrzebiemy, ale Wojtek znajdzie. Wojtek znajdzie.
Wojtek znajdzie, no, na dziąsła mu przyjdzie, no.
Umyje. Gdzie on ma jednego zęba. Musi o niego dbać.
No, błagam, no będzie idealnie, nie?
Pasta Boża.
Otworzymy, czy...
Nie, nie, nie. Niech sobie sami otworzą.
Nie, zamykamy, nie?
Tak, nie, no to przecież nowe rzeczy to nie będziemy im niszczyć, nie?
Oczywiście, no.
O, deseczka do kibla.
Deseczka.
Kibel pokazywali, że często był czyst, czystszy od wanny, to, to i deska im się przyda. No i kolega udoskonalił.
Szło idealnie.
Teraz jest dwuczęściowa.
No, to teraz to... No.
Pampersiki jeszcze tu mamy.
O, proszę, no.
Te może się, czy jeszcze się da użyć.
Chcesz użyć?
Ja nie, ale Krzysztof.
Krzysztof?
Z Wojciechem.
Okej, no. To zostawimy tutaj na tym.
Okej.
Zostawimy na tym na skraju.
Okay. Dobrze. Spożywki nie było dawno, to może ziemniaczki im wrzucimy.
No. Oczywiście, no.
Chyba na skraju, nie?
No, tak.
Też?
Sweterek Boży. To bardziej na Krzysztofa.
Nie no, trzeba to przenieść.
Kosz na pranie. Wojtek, Wojtek zawsze pierze, ale...
Coś nie naj... No to przeniesiemy też tu.
A, tylko kawałek kosy spalinowej. Ale spoko.
No, no wiadomix, nie? Coś wypadało tutaj by wrzucić.
Bardzo dobrze. O, talerz może damy, bo chłopaki nie znają talerzów. On... Wojtek ostatnio ciasto nawet z miski jadł to od Nera. Więc wyrzucamy talerzyk. O, deska do krojenia. Bardzo lubię. O, dachóweczka standardowa, zaraz też wrzucimy.
Dachówkę.
Standardowo? No standardowo, musi być.
Ze spokojem.
Dachóweczka to dachóweczka.
Jeszcze podjedziemy na jedno miejsce, to jeszcze dachówki się trochę znajdzie.
Im się, im się nie przyda, ale może oddadzą Meksykanowi, bo to ich przyjaciel.
No, no bo Meksykano musi kibel wreszcie zbudować, nie?
On ma Eternit. No i jeszcze tutaj mamy w reklamóweczce coś ciekawego. O, jeszcze jedna pasta nawet jest do zębów. Spodnie markowe.
Na dzień dobry.
Tak. No i chyba mamy wszystko.
Ale to jeszcze nie na koniec. To jeszcze nie jest koniec.
Co jeszcze do, co jeszcze do, dorzucimy?
No zobaczymy. Jeszcze podjedziemy. No jeszcze jest szansa,
Jeszcze mamy beczkę, ale nie wiemy, jak to ją zaulokować, ale, ale chyba ją, ale dostaną, ale dostaną.
jak tu ją zmieścić, ale chyba się uda, no. Chyba się uda, no.
Dobra. Jeszcze sensownie to wszystko pozaklejamy.
Uda się.
Sensownie to posklejamy i zanosi, zanosimy na pocztę i czekajcie, aż na szkolnej będzie unboxing Boży.
To będzie wysłane.
Nie zapomnijcie o subskrypcji. Kolega może, kolega może też kanał założy, to będzie się bardziej tam zajmował nagrywaniem.
Pozdrówki.
Czekajcie na kolejne szlachetne paczki albo nieszlachetne. Na razie.
Hej.